Witam serdecznie, witam, cześć, cześć, cześć moich wszystkich stałych, miłych widzów. Kubeczkiem, to jest mój ulubiony kubeczek, już prawie kawkę kończę. Witam serdecznie. Stuk puk, bo dawno nie było. Kilka osób pisało w komentarzach, kilka osób pisało na mailu, gdzie jest stuk puk. No to jest specjalnie dla Was. Kubeczkiem moim ulubionym i moją ulubioną kawą. Kochani, chciałem Wam życzyć dobrego startu w nowy tydzień. Nie wiem, kiedy się ten vlog ukaże, bo już wspominałem, brak czasu. Będę robił takie vlogi zbiorcze z kilku dni, co się wydarzy fajnego, co tam słychać. I tak ym, będę teraz vlogował dla Was, bo jest jeszcze garstka fajnych ludzi. Bardzo Wam za to dziękuję, że ze mną jesteście. Dopiję tą kawkę z Wami. Wszystkim tym, którzy idą w tej chwili do pracy, zaczynają nowy tydzień, biegną do pracy, spieszą się. Życzę dobrego dnia, dobrej pracy, dobrych humorków Wam życzę, dobrych perspektyw myślowych na przyszłość, a przyszłość niedaleka, bo nowy tydzień. Żebyście sobie poukładali wszystkie swoje, kochani, plany takie, wiecie, z dnia codziennego, na co dzień, na dziś, na jutro, na pojutrze, żeby nie było chaosu w głowie, żeby nie było chaosu w domu. Ja lubię sobie poukładać, zaplanować i odfajkować, i odfajkować, i następny plan, i odfajkować, i zrobione. Ja sobie tak przynajmniej radzę, bo jeśli się to wszystkie różne problemy zwalą na głowę i wiecie, i praca, i dzieci, i dom, i, i, i wszystko inne, co nas dotyczy z, z całego dnia, różnych spraw, to faktycznie może to przytłaczać, może to przygniatać, człowiek jest zmęczony, nie ma energii, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto, a nie wiadomo, czy tamto zrobię. Nie zakładajcie, że nie zrobicie, zakładajcie, że zrobiliście już. O, mnie tego ktoś nauczył i jestem tej osobie bardzo wdzięczny. Mówię tutaj oczywiście o Agusi. Pozdrawiam Cię, Agusia, serdecznie, bo wiem, że mnie oglądasz. Także ja się tego nauczyłem i to jest prawda. Taki sposób myślowy sobie zaplanujcie, nauczcie się, raczej zaplanować to jest niewłaściwe słowo, ale nauczcie się takiego sposobu myślenia, że już zrobiliście, już to macie i starajcie się, to nie jest łatwe, to nie jest łatwe, ale starajcie się myśleć pozytywnie, karmić umysł, bo to wszystko stąd pochodzi. Jak tu będzie dobrze, to i ciało, organizm będzie dobrze funkcjonował i starajcie się wczuć w rolę, że już to osiągnęliście, już to macie i oczami wyobraźni starajcie się myśleć, że nie chcielibyście mieć daną rzecz, tylko już ją macie. Już w tej chwili macie, osiągnęliście ten sukces.
Podkreślam jeszcze raz, nie jest to łatwe, ja się tego też uczyłem. Ja w ogóle w to nie wierzyłem, że coś takiego istnieje, że tak można wpłynąć na swój umysł, ale postarajcie się to zrobić z małymi, na przykład małymi kroczkami, jakąś małą rzecz, gdzie macie gdzieś w urzędzie coś do załatwienia, na mieście coś do załatwienia, coś do kupienia, a nie możecie kupić, nie wiecie, czy kupicie, czy będzie. Takie najpierw drobne rzeczy, dopiero później poważniejsze rzeczy, jak już umysł wytrenujecie. Ja oczywiście nie jestem fachowcem w tej dziedzinie, ja powtarzam tylko to, co ja sam na sobie zaobserwowałem i co skutkuje, więc coś dobrego Wam chcę, kochani, przekazać i postarajcie się to wyćwiczyć. Spróbujcie chociaż we własnych głowach, we własnych domach i zobaczycie, że to skutkuje. Że czy o, chodzi o zdrowie, czy o wizytę u lekarza, czy jakieś interesy. Starajcie się myśleć nie, że chciałabym, chciałbym, tylko że to się już stało, że już macie to i poczujcie w sobie tam głęboko, tutaj w sercu i w głowie tą radość z tego, że już tą rzecz macie po prostu, już ją macie. Osiągnęliście swój cel, jesteście zadowoleni. I mówię wam, że dzieją się wtedy rzeczy niesamowite. Po pierwsze jest energia do działania, bo życie jest bardzo ciężkie z wielu powodów, z wielu powodów. Czasami musimy podejmować decyzje bardzo ciężkie w życiu. Liczymy się z konsekwencjami, ale cel jest jeden, tak, żeby nam było dobrze, żeby nam się układało po naszej myśli, bo myślę, że tego chcą wszyscy ludzie, żeby im się po prostu po ich myśli układały różne sprawy z życia codziennego i z całego życia w ogóle. Więc żeby się układały, próbujcie karmić umysł dobrymi myślami. Nie zastanawiać się, nie, ja nie dam rady, ile mnie to będzie kosztowało, nie, to jest niemożliwe, ja tego nie osiągnę, nie mam siły na to, jestem zmęczona, zmęczony, nie dam rady. Dam rady, bo dałem już rady. O, tak sobie to wpoić. Nie wiem, czy mnie zrozumiecie, bo to są sprawy takie, wiecie, no bardzo, bardzo skomplikowane i trudne do osiągnięcia. Mnie to też kosztowało trochę pracy, ale, ale o takiej energii, o takich sposobach myślenia, ćwiczenia umysłu naprawdę warto poczytać. Są kanały, spe- specjalne kanały, gdzie ludzie mają ogromną wiedzę na ten temat, bo ja tylko przekazuję, tak jak mówię, to, czego ja się sam nauczyłem. O, kawka się skończyła. Także taką dobrą, dobrą yy, energią zacznijcie nowy tydzień. To jest takie moje po prostu dla Was, taki mój przekaz właściwie, żeby coś fajnego, dobrego przekazać i żeby się dobrze nastrajać. Ja wiem, że dużo ludzi, którzy to będą słuchać, powiedzą, co on pierdzieli. Nie ma czegoś takiego. Jest, kochani, jest, tylko trzeba na ten temat czytać, trzeba mieć otwarty umysł, nie tylko bij, zabij, hejtuj i, i, i tak dalej, i głupie historyjki w internecie i wiecie, jest dużo takich fajnych, mądrych kanałów, które warto posłuchać.
Ludzie właśnie tam mają ogromną wiedzę na temat y, treningu umysłu, sposobu myślowego. Warto poświęcić czasu, niż przeglądać głupie historyjki, czy czytać jakieś tam hejty, wiesz, wiecie, na jednego, na drugiego, na trzeciego. Nie dajcie się w takie coś wciągnąć, bo pamiętajcie, że wtedy jesteście, jakby to powiedzieć, pionkami w cudzej grze. Że, że nawet hejter nie zdaje sobie sprawy, że ktoś zasiał ziarenko nienawiści i to ziarenko nienawiści rośnie, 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 dojrzewa i żeby do, dojrzewało, to po prostu ten ktoś potrzebuje pionków w grze i hejterzy czasami sobie nie zdawają sprawy, nawet czy ludzie, którzy sieją język nienawiści, niechęci, nie zdają sobie z tego sprawy, że, że są po prostu pionkami w, w jakiejś cudzej grze, prywatnej grze. Nie dajcie się w takie rzeczy wciągnąć. Ja wam zawsze powtarzam, cieszmy się, że świeci słoneczko, że pada śnieg. Zawsze to powtarzałem, od początku kanału. Można przeglądnąć. Chciałem po prostu przekazać taką dobrą energię, żeby nauczyć ludzi rzeczy oczywistych, ale nie do końca oczywistych. Bo to, co ja zawsze mówię, to nie odkryłem ani koła na nowo, ani nic nowego nie wymyśliłem. Powtarzam wciąg- ciągle te same rzeczy, bo jednak rzeczy, które, kochani, są oczywiste, nie do końca są oczywiste dla niektórych ludzi, a niektórzy ludzie po prostu zapominają o tych oczywistych rzeczach, gubią się, pędzi życie codzienne, mnóstwo spraw do załatwienia, mnóstwo problemów i człowiek jest taki zaszczuty, klapy na oczach i po prostu utartą drogą podąża, a ta droga niekoniecznie musi być albo jest dobra, tylko, tylko trzeba chcieć coś zmienić, nie bać się i zmienić sposób myślenia. Po prostu zmienić sposób myślenia. Nie żebym chciał albo nie dam rady. Ja już dałem radę, ja już to osiągnąłem. I mówię wam, naprawdę dzieją się rzeczy niesamowite, zwłaszcza jest energia do działania. Człowiek się nie skupia na tym, jak drugiemu dogryźć, bo tak jak wszyscy wiedzą, że zemsta nie jest za dobra, nie służy nikomu. Tak samo taki sposób myślenia nie służy naprawdę nikomu. Ktoś się kisi w tym kiślu własnej nienawiści, niechęci do drugich osób. I kochani, i to powoduje, że to się zapętla i ten człowiek jeszcze głębiej, jeszcze głębiej sięga tej nienawiści, tej podłości. Zmienić sposób myślenia, myśleć o czymś innym, uczyć się, rozwijać się, a nie, a nie w tym kiślu nienawiści właśnie się kisić. To wam chciałem powiedzieć, a ja uciekam, bo kawka mi się skończyła. I następny kawałeczek vloga na pewno dogram jutro czy pojutrze, bo mnie również czas goni. A ten kubeczek mi się tak strasznie podoba, mówię wam, że ja właściwie tak, piję w nim kawkę, jak widać, piję w nim wodę z sokiem, piję w nim wodę mineralną, piję w nim herbatę. Jeden kubek do wszystkiego. Trzymajcie się, do zobaczenia później.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny dzionek, szaro, buro. Troszkę było mglisto, ale już nie zdążyłem tego pokazać. Nie wiem, jaki będzie dzisiejszy dzionek, jeśli chodzi o pogodę. Wiem, jaki będzie dzisiejszy dzionek, jeśli chodzi, kochani, o, e, o jedzonko. Dziś będzie bardzo dobre jedzonko. Szykuję się do śniadanka. Rzadko kiedy pokazuję, ale zaraz pokażę, co jem na śniadanie. Pewno niektórych zaskoczę, bo przeważnie ludzie jedzą różne kanapki, paróweczki, kiełbaski na gorąco, na gotowane na przykład. No ja dziś chyba wszystkich zaskoczę, ale ja czasami mam takie zachcianki. Życzę Wam przede wszystkim dobrego, kochani, dnia, bardzo fajnego, dobrego dnia, pełnego zdrowia, dobrych myśli i siły do działania. Jak widzicie u mnie pogoda może nie nastraja optymistycznie, ale my się nie poddajemy. Robimy swoje, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Kochani, także jak najlepszego, zdrowego dnia. Idziemy na śniadanko. Dzisiaj troszeczkę będzie dzionek zabiegany, ale za to później, po wszystkich pracach, po wszystkich czynnościach, które trzeba wykonać, będzie przepyszne jedzonko, takie jak ja lubię. A, za, a jakie to się zaraz okaże. Tada! Proszę bardzo. <laughs> Płateczki z mleczkiem. Często jem takie zwykłe śniadanie, kanapki, żółty ser, czy biały ser, czy nawet kiełbaskę zwyczajną sobie zjem, kochani, na gorąco z chlebkiem, bo sobie lubię ugotować ze dwie laski, a czasami trzy, w zależności jak tam mam apetyt. A dzisiaj płatki z mlekiem, nie wiem czy lubicie. Jeśli lubicie, polecam sobie zjeść. Jeśli nie lubicie, no to, no to jakieś inne śniadanko. Ja dzisiaj takie śniadanko mam. A na obiadek będzie, oczywiście nie ja będę robił. Od razu mówię uczciwie, dziś będzie spaghetti. Także mm, mm, makaronik jest, sos do spaghetti jest. Także będzie pyszny obiadzik, ja bardzo lubię. Od czasu do czasu zjeść sobie takie spaghetti, nikomu nie zaszkodzi. Na wadze mocno nie przybędziemy, jak sobie zjemy takie spaghetti. Można później iść na spacer, można później się wziąć do jakiejś pracy albo jakieś inne czynności robić, które spalają kalorie. No, tylko grzecznie. <laughs> Także, kochani, taki plan na dzisiaj. No pogoda, tak jak Wam pokazywałem, nie za, nie za ciekawa jest. Właśnie teraz patrzę jeszcze.
Żeby się upewnić, mgła jest, ale bardzo, bardzo, bardzo daleko. Wcześniej było dużo więcej mgły, także ostrożnie jak jedziecie do pracy. No i wszystkim tym, którzy idą do pracy, życzę, bo są tacy, którzy pracują również i w soboty. A i w niedzielę niektórzy idą do pracy, także dobrych prac, dobrego humorku i żeby się te prace jak najszybciej skończyły, żebyście mogli zacząć weekend. A kiedy się ten vlog ukaże, kochani, no nie wiem, ja tak jak wam mówiłem, no to w tej chwili i praca, i brak czasu, więc będę takie, no takie zbiorcze będę robił z kilku dni vlogasy. Ale zawsze coś wrzucę, bo, bo jest jeszcze garstka fajnych ludzi i, i to właściwie dla nich się nagrywa, bo, no bo dla kogo innego. Jakbym sobie sam chciał pogadać, to ja mam do kogo pogadać, a tak to wiem, że niektórzy ludzie czekają, bo, bo czytam wasze maile. Ja teraz idę na śniadanko, no i później się będziemy przygotowywać do pysznego obiadziku. Bardzo lubię takie, takie jedzenie zjeść. Bardzo lubię również pizzę, no ale kurczę, nie mogę. Nie mogę, bo mi niesamowicie pizza podnosi mm, cukier. Musiałbym na czczo nic, nic nie jeść, żeby cukier mieć dobry i zjeść kawałek pizzy. Tak po prostu na czczo rano iść, odkąd jest tylko pizzernia otwarta, i iść i zjeść, bo ostatnio no, jedliśmy pizzę, przeholowałem trochę, zjadłem chyba, nie wiem, dwa czy trzy kawałki pizzy. Oj, miałem, miałem poważne problemy, mimo że, że biorę aż dwie insuliny. Kiedyś byłem na tabletkach, teraz na insulinie. No, wiedziałem, że będzie wyższy, ale nie spodziewałem się, że aż tak duży. Byłem naprawdę w strachu, bo to nie żarty. No ale to sobie sam zafundowałem. Tylko tak jak mówię, nie spodziewałem się, że to będzie aż, aż tak, bo na czczo mam bardzo dobry cukier i mogę sobie, jeszcze na etapie choroby nie jestem tak zaawansowany, że sobie nie mogę pozwolić na kawałek pizzy czy na przykład płatki z mlekiem. To mi się nic nie dzieje, bo później mierzę cukier, mam, wiecie, sto dwadzieścia cztery, sto trzydzieści, o, po takim śniadanku, także to jest dla cukrzyka bardzo dobry wynik. A Wam życzę zdrówka, uciekam jeść, bo jestem głodny już, a później będziemy robić przepyszne jedzenko, będzie spaghetti. Nie mogę się tego doczekać, bo ja bardzo, bardzo, bardzo lubię. Dobrego weekendu Wam życzę, trzymajcie się i ta, tak jak mówię, nie wiem, kiedy się ten vlog ukaże, bo będę sklejał, także żeby ktoś nie pomyślał, że, że nie wiem, nagrywam we wtorek, ukazało się w środę, a, a mówię dobrego weekend, <laughs> dobrego weekendu. Także do zobaczenia, do później, a ja idę wsuwać, bo, bo mi ślinka y, cieknie. Trzymajcie się, pa.
No i witam ponownie. Witam ciepło, serdecznie i tak przedwiosennie, bo zobaczcie, jakie piękne niebo. Witam, cześć, na balkonie. Wyszedłem sobie na balkonik, byłem przed chwilą na ogrodzie, tak pomyślałem, cholera, nie wziąłem telefonu, bo bym co nieco i na ogrodzie ponagrywał, ale to następnym razem, jak się ciepło zrobi, to się częściej na balkonie będzie się działo. Kochani, tak wracając do, do tego mojego poprzedniego vlogowania, bo jak wiecie, teraz z wielu części się to będzie składać, chociaż głupio mi się robi, jak montuję z wielu części, bo się można pogubić w końcu. No ale cóż, tak musi być i czasu nie ma, praca jest, a czasu coraz mniej, więc kiedy się da, to będę, będę coś do Was mówił. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze, bo bardzo je lubię i cieszę się, że jeszcze takie są. I tutaj też pozdrawiam wszystkie te osoby, które pisały maile, co się dzieje. Zachęcam do poprzedniego vlogu, będziecie wiedzieć, dlaczego mnie teraz mało, mało jest. I to jest główny i jedyny powód, dla którego jest mnie mniej, no bo wiadomo, jak się pracuje, to wiecie, kochani. Ja poruszam się o kulach, nie jest mi łatwo, ale daję radę, a jak mam wolny czas, odpoczywam, po prostu odpoczywam. Robię to, co najbardziej lubię, czyli coś poczytać o nowych technologiach, pooglądać jakieś filmy, bo też lubię, poodpoczywać troszeczkę, stąd te nagrywanie takie po prostu będzie w kratkę, ale chciałem Was tym ładnym niebem przywitać. Przepraszam za moją rękę. O, tak to wygląda. Bardzo fajnie wygląda. Ja się z tego bardzo cieszę. Dzisiaj nagrywam bez selfie sticka, więc, więc moja gęba będzie na całym ekranie. <laughs> Bo nie wziąłem, też zapomniałem. Gdzie mam głowę? Nie wiem, nie myślę kompletnie chyba nic. Kochani, do tego sposobu myślenia, którego się parę dni temu, a czy dla Was to będzie o pstryk, bo będziecie to mieli w jednym kawałku, a ja nagrywałem parę dni temu, do tego pozytywnego myślenia, to nadal zachęcam i myślę, że nawet ja nie muszę Was zachęcać do tego pozytywnego myślenia, naładowania akumulatorów w sposób pozytywny, żebyście brnęli przez tą codzienność, różne problemy życia codziennego z uśmiechem na buzi, żebyście pomyśleli, a było, minęło, trzeba dalej żyć, trzeba dalej rozwiązywać codzienne problemy. I, i takiego sposobu myślenia Was y, chciałbym jakby w pewnym sensie nauczyć, bo każdy z nas ma problemy. Nie ma ludzi, którzy by nie mieli problemów, zmartwień. Nawet ludzie bardzo bogaci mają również spore problemy i spore smutki. Pieniądze to nie wszystko.
A przynajmniej tak powinno być, bo dla niektórych być może pieniądze, pogoń za pieniądzem, to wiecie, to, to wszystko jest, dla niektórych liczy się tylko i wyłącznie pieniądz. No ale tu się nie chcę tak roz, rozdrabniać, bo to każdy wie o tym, jak to wszystko wygląda. Tylko sposób myślenia zmienić, po prostu, tak jak mówię, było, minęło, jedziemy dalej, żyjemy dalej, rozwiązujemy problemy życia codziennego dalej, bo różni ludzie mnie oglądają, różni ludzie do mnie piszą maile z różnymi problemami, przeróżnymi. Teraz w tej chwili tych maili jest mniej, więc nawet jak ktoś do mnie napisze, więc szybko odpisuję. I co do tych codziennych problemów, to tak jak mówię, dużo dobrej energii Wam życzę, kochani. I ja Was właściwie nie muszę zachęcać, tylko ta słoneczna, ładna pogoda, przedwiośnie takie dzisiaj przynajmniej. Podobno załamanie pogody przyjdzie na weekend. Także nie wiem, jak będzie na weekend, czy im się to sprawdzi, czy nie, bo jak przyjdzie wiatr, wiecie, wiatr może wszystko przygonić, deszcz, śnieg, może się za chwilę załamać pogoda. Ponoć na ten weekend ma być yy, załamanie pogody. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że wszyscy z Was, yy, którzy mnie teraz oglądacie, yy, gdzie ktoś ma jakieś problemy, jakieś znaki zapytania, jakąś niepewność w życiu, nie wie, czy załatwi, wmawiajcie sobie, że załatwiliście już, że już załatwiliście, już to macie. I kochani, naprawdę to skutkuje. I dużo takiej naprawdę pozytywnej energii dla wszystkich. Idźmy przez życie z podniesioną głową, nie przyłamywać się, nie poddawać się. I to dotyczy wszystkich nas, którzy żyjemy, rozwiązujemy różne sprawy dnia codziennego, żeby się po prostu nie poddawać, żeby jakąś taką wewnętrzną siłę w sobie znaleźć. Ja wiem, że to nie jest proste dla wielu osób. Dla mnie też nie było proste, bo też wielu rzeczy nadal się uczę. Zresztą wiecie, no człowiek się uczy, przynajmniej powinien uczyć się na błędach, powinien wyciągać odpowiednie wnioski mm, i powinien się uczyć po prostu, jak fajnie żyć i sobie życie układać tak, żeby jemu, właśnie jemu było dobrze. I tego Wam, kochani, życzę. Tam jakaś fajna idzie yy, pani. Hej, hej, hej! Trzeba pozdrowić. Kochani, i do przodu, i do przodu. Jeśli przyjdzie weekend, jeśli Wam pogoda na to pozwoli, proszę bardzo skorzystać z tej pogody, wyjść na spacer, przewietrzyć głowę, zostawić wszystko to, co Was gryzie. Tak jak Wam mówiłem rok temu i dwa lata temu, bo niedługo będzie dwa lata, jak nagrywam, żeby to wszystko zostawić gdzieś tam z tyłu, oddać się pięknu natury. Po prostu to, co ja zawsze Wam również powtarzałem, bo mm, sprawy oczywiste, tak jak mówię, nie zawsze są oczywiste.
Żeby się cieszyć tym słońcem, że mamy siłę o własnych nogach, o własnych siłach wyjść z domu i że idziemy, czy oto o kulach, czy na wózku, ale idziemy, jedziemy, wychodzimy. Są ludzie, którzy tego nie robią, są ludzie, którzy są więźniami z wielu powodów w swoich domach. Kochani, przecież ja rozmawiam z ludźmi, ja sobie tych wiadomości nie wyssałem z palca. Tak jak ta dziewczyna, o której wam kiedyś wspominałem, no po tak długim okresie czasu jednak z domu wyszła. Tak się ucieszyłem, mówię wam, że, że mogłem bezinteresownie komuś pomóc. Byłem pod dużym wrażeniem. Naprawdę pod dużym, bo dziewczyna nie wyszła na balkon i o, pokazała mi, że jednak po trzech tygodniach postanowiła opuścić swoje mieszkanie i wyjść do ludzi. Tylko wyszła na jedną bardzo ruchliwą ulicę w dużym mieście w Polsce i na środku ulicy sobie zrobiła zdjęcie, wysłała mi. Było to niesamowicie, nigdy tego nie zapomnę. Dlatego jak jest ładna pogoda, weekend, ktoś nie idzie do pracy, bo są ludzie, wiadomo, co pracują, to wyjdźcie, po prostu wyjdźcie na spacer, popatrzcie chwilę. Nie wierzę w to, że ktoś nie ma, że ktoś jest tak zabiegany, że on nie ma czasu na chwilę refleksji, na chwilę jakiejś fajnej zadumy nad, nad, nad życiem, nad kłopotami, nad różnymi sprawami, które trzeba poro-, porozwiązywać. Gdzieś po prostu w parku, czy iść do lasu, jak ktoś ma blisko. Po prostu cieszyć się, że wstajemy, świeci słońce, żeby to słoneczko, które taki chłodny, fajny poranek, żeby was po prostu na, nastrajał optymistycznie. Do tego was będę zawsze namawiał i to chyba będę powtarzał bardzo, bardzo często. Oj, się wiaterek zerwał, to trzeba będzie uciekać. No, jakieś kawki gonią, czy co? Dobra, y, y, kończymy, uciekam, bo mi trochę zimno jest już. Rozgadałem się. Następny, y, kolejny materiał. No, jak będzie czas, to zlepię i to taki będzie zlepek tych materiałów. Mam nadzieję, że się nie pogubię. Ostatnio mówiłem, że dobrej soboty, ale ja nie wiem, kiedy się ten materiał ukaże. Do następnego razu. O, myślę, że to będzie uniwersalne takie. Do następnego razu. Trzymajcie się i pamiętajcie, głowa do góry.